Czy wyobrażasz sobie kraj, w którym kobiety codziennie tańczą nago na ulicach? Wiem, że brzmi to szalenie, ale to rzeczywistość, która ma miejsce w Mozambiku. Zostań z nami do końca tego filmu i odkryj, jak to jest możliwe dzięki tej tradycji. Pamiętaj, że codziennie publikujemy nowe filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Tak wygląda życie w Mozambiku, kraju, który pobudza wyobraźnię swoimi spektakularnymi krajobrazami, żywą kulturą i złożoną historią. Zagłębiając się w ten kraj położony w południowo-wschodniej Afryce, odkrywamy mozaikę doświadczeń, miejsce, w którym nowoczesność i starożytne tradycje przeplatają się w nieustannym tańcu, który definiuje codzienne życie jego mieszkańców. Mozambik to nie tylko turystyczny raj z rajskimi plażami i imponującą fauną, to miejsce pełne duszy, gdzie każdy zakątek opowiada własną historię. Od świtu do zmierzchu życie w Mozambiku toczy się w unikalnym rytmie, wyznaczanym zarówno przez naturę, jak i przez kulturowe zwyczaje. Wyobraź sobie, że budzisz się w nadmorskiej wiosce, gdzie śpiew ptaków i szum fal wyznaczają początek dnia. W większych miastach, takich jak Maputo, dzień rozpoczyna się od gorączkowej aktywności. Ożywają targi. Sprzedawcy uliczni oferują świeże owoce i świeżo złowione ryby, a kawiarnie wypełniają się ludźmi pijącymi mocną kawę z typowym dla regionu chlebem pãozinho. Targ nie jest tylko miejscem wymiany handlowej. To serce interakcji społecznych. Tutaj rozmowy płyną tak szybko, jak towary przechodzą z rąk do rąk. Kobiety, często ubrane w capulany, kolorowe tkaniny z unikalnymi wzorami, którymi owijają swoje ciała, negocjują z umiejętnością wydającą się dziedziczną. Ale poza handlem targ to miejsce, gdzie dzielone są śmiechy, wiadomości, a czasem plotki. To odzwierciedlenie wartości społecznych Mozambiku, gdzie relacje międzyludzkie i bezpośredni kontakt mają fundamentalne znaczenie. Na obszarach wiejskich życie koncentruje się wokół rolnictwa i rybołówstwa. Mężczyźni zwykle wyruszają wcześnie rano w małych łodziach, znanych jako dhows, aby zebrać pożywienie na cały dzień. W tym czasie kobiety pracują na roli, opiekują się dziećmi i przygotowują jedzenie. Tradycyjna kuchnia Mozambiku jest prosta, ale pełna smaku. Świeże owoce morza, maniok, ryż i hojnie używane kokos i przyprawy ożywiają każdą potrawę. Matapa, mieszanka liści manioku gotowanych w mleku kokosowym, to przysmak, który gromadzi całe rodziny przy stole.
Pamiętaj, że co tydzień publikujemy filmy. Nie zapomnij zasubskrybować. Wspólnota odgrywa fundamentalną rolę w życiu mieszkańców Mozambiku. Uroczystości, ceremonie i codzienne chwile są dzielone z sąsiadami i rodziną. Poczucie przynależności jest tak silne, że nawet w miastach dzielnice funkcjonują jak małe wioski, gdzie wszyscy się znają. Życie toczy się we wspólnocie, co widać na ulicach, gdzie dzieci biegają swobodnie, bawiąc się prowizorycznymi piłkami ze szmat, a dorośli siedzą w cieniu drzew, rozmawiając i rozwiązując codzienne problemy. Ale Mozambik nie jest miejscem, które żyje tylko przeszłością. W głównych miastach, zwłaszcza w Maputo, można poczuć wibracje nowoczesności. W barach i klubach rozbrzmiewa współczesna muzyka, która łączy tradycyjne rytmy z nowoczesnymi gatunkami, takimi jak hip-hop i afrobeat. Młodzi ludzie są coraz bardziej połączeni ze światem dzięki technologii. Mimo ograniczonych możliwości zatrudnienia, duch przedsiębiorczości przenika to pokolenie. Od małych startupów po artystów, którzy wykorzystują media społecznościowe do promowania swojego talentu. Mozambik znajduje nowe sposoby na opowiadanie swojej historii światu. Muzyka i taniec są duszą Mozambiku. Nie ma wydarzenia, dużego ani małego, które nie byłoby wzbogacone dźwiękiem bębnów i rytmicznymi ruchami. Dla mieszkańców Mozambiku taniec nie jest tylko rozrywką, to sposób na wyrażanie emocji i nawiązywanie więzi z innymi. Niezależnie od tego, czy jest to tufo, elegancki taniec z regionów nadmorskich, czy spontaniczne tańce uliczne o zmroku, muzyka staje się uniwersalnym językiem, który jednoczy ludzi. Jeśli podoba Ci się ten film, daj nam łapkę w górę i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych naszych filmów. Kontynuujemy. Jednak życie w Mozambiku jest również naznaczone wyzwaniami. Dekady konfliktów pozostawiły głębokie blizny, a choć kraj poczynił postępy w kierunku pokoju i stabilności, wciąż boryka się z problemami takimi jak bieda, bezrobocie i nierówności. Edukacja i opieka zdrowotna wciąż są obszarami wymagającymi rozwoju. Mimo to mieszkańcy Mozambiku wykazują niezwykłą odporność. Ich zdolność do stawiania czoła trudnościom z uśmiechem na twarzy i duchem wspólnoty jest inspirująca. Jednym z fascynujących aspektów życia w Mozambiku jest to, jak głęboko zakorzenione są tradycje duchowe w codziennym życiu. Wierzenia przodków, często łączone z chrześcijaństwem lub islamem, stanowią drogowskaz dla wielu społeczności. Obrzędy, takie jak rytuały inicjacyjne czy ceremonie uzdrawiające, są wciąż powszechnie praktykowane i stanowią sposób utrzymywania żywej więzi z przodkami i ziemią.
Te wydarzenia to chwile jedności, w których celebruje się zarówno duchowość, jak i tożsamość zbiorową. Kobiety odgrywają kluczową rolę w społeczeństwie mozambickim, a choć stają w obliczu poważnych wyzwań związanych z nierównościami płciowymi, są także agentami zmiany. Na obszarach wiejskich przewodzą inicjatywom wspólnotowym, organizują targi i są strażniczkami tradycji kulturowych. W miastach wiele kobiet łamie bariery w dziedzinach takich jak edukacja, biznes i aktywizm społeczny. Ta dwoistość między tradycją a nowoczesnością jest jedną z najbardziej fascynujących cech życia w Mozambiku. Jeśli jeszcze nie dałeś łapki w górę, pamiętaj, aby to zrobić i włączyć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Czas w Mozambiku wydaje się płynąć inaczej. Nie ma pośpiechu, życie toczy się w rytmie natury. Rano słońce ogrzewa ziemię złocistym światłem, podczas gdy po południu cienie się wydłużają, a powietrze wypełnia się zapachem jedzenia gotującego się na ogniskach na świeżym powietrzu. Wieczorem niebo rozświetla się widowiskiem gwiazd, które zachęcają do refleksji nad głęboką więzią między ludźmi a ich otoczeniem. Święta są kluczowymi momentami w kalendarzu mozambickim, a każdy region ma swoje własne, unikalne tradycje. Od celebracji religijnych po festiwale kulturowe, te wydarzenia są eksplozją kolorów, muzyki i radości. Kapulany stają się jeszcze bardziej jaskrawe, bębny rozbrzmiewają głośniej, a wspólnoty łączą się, aby celebrować życie. Tutaj czas zdaje się zatrzymywać, gdy wszyscy zanurzają się w energii chwili. Plaże Mozambiku z białymi piaskami i turkusowymi wodami są nie tylko atrakcją turystyczną, ale także integralną częścią codziennego życia. Wspólnoty rybackie zależą od morza, by zdobyć pożywienie, podczas gdy rodziny udają się na wybrzeże, by odpocząć i cieszyć się morską bryzą. Dla wielu ocean jest zarówno zasobem, jak i źródłem duchowej inspiracji. Choć Mozambik może być znany ze swojej naturalnej urody, to jego ludzie pozostawiają naprawdę niezatarte wrażenie. Mieszkańcy Mozambiku są ciepli, gościnni i zawsze gotowi dzielić się swoją kulturą z odwiedzającymi. Ich gościnność nie jest tylko uprzedzoną uprzednością, to sposób życia. Obcokrajowcy, którzy przybywają do Mozambiku, nie tylko są świadkami jego tradycji, ale często są zapraszani do udziału w nich, tworząc więzi, które przekraczają bariery językowe i kulturowe.
Mozambik to miejsce, gdzie sprzeczności współistnieją w fascynujący sposób. To kraj, w którym przeszłość i teraźniejszość mieszają się, gdzie tradycje przodków współistnieją z młodzieżą patrzącą w przyszłość. To miejsce wyzwań, ale także nadziei, gdzie wspólnota jest podstawą wszystkiego, a życie świętuje się z każdym uderzeniem bębna. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli Ci się podobał, zachęcamy do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Życzymy Ci wspaniałego dnia. Do zobaczenia następnym razem.